Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
I tematycznie również dzisiaj witamy przed mikrofonem Jarka Adamka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No i zapraszamy.
Tak entuzjastycznie trzeba przy poniedziałku trochę.
Tak, i jeszcze 13, jak jest poniedziałek.
Wszystkim Krystynom i Bożenom składamy najlepsze życzenia.
A także Markowi Ernestowi.
Także, ale przede wszystkim to niezwykle popularne imiona. Ja pozdrawiam moją mamę też bardzo serdecznie z okazji jej imienin.
Kiedyś, bo ja nowych Kryś ani Bożen nie znam.
65 529 5529. Mamy pierwszy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy gorąco.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pan Adamek, tak?
Tak.
Proszę pana, ja mam taką sprawę. Jak działa nasz kochany ZUS w Lesznie i w Rawiczu? W lutym w miesiącu byłam w PFRON-ie i powiedzieli mi, że dodatek pielęgnacyjny jest przedłużony, że można składać wniosek na wczasy. Dobrze, więc mimo wszystko zadzwoniłam do Rawicza w Lesznie. W Rawiczu w Lesznie powiedzieli, że dodatek pielęgnacyjny nie jest przedłużony. Zadzwoniłam do Rawicza. W Rawiczu powiedzieli, że dodatek pielęgnacyjny jest przedłużony na 3 miesiące. Przedwczoraj mąż poszedł do Rawicza w Lesznie pobrać kwestionariusz. Okazało się, że dodatek jest przedłużony dla tych osób, które złożyły w lutym wniosek, a w lutym już jest za późno. Nadmieniam, że mąż miał dodatek pielęgnacyjny do końca miesiąca lutego. Także już jest pozamiatany i dlaczego ma być stratny o 3 miesiące? Po prostu inni dostaną, inni nie, ze względu na niepoinformowanie ZUS-u. To jest ich wina. Jeżeli w miesiącu lutym dzwoniłam, powinni poinformować, że należy wniosek złożyć jeszcze w miesiącu lutym. A wiadomo, że do lekarza specjalisty nie idzie się tak dostać po prostu z dnia na dzień. Mąż musiał czekać na termin. No i teraz ma być stratny. Wszyscy się o 10, o 20 zł po prostu nie darują, starają, a tu ma być stratny o 3 miesiące dodatku ZUS-owskiego.
Dziękuję bardzo. Bardzo.
Dziękuję bardzo. Może ktoś z Państwa ma jakąś radę dla Pani, chociaż chyba właśnie tu jest cały problem, że jeżeli dobrze zrozumiałem, Państwo się spóźnili ze złożeniem wniosku, ale powiem jako żywo, że pewnie Państwo lepiej się na tym znają i wiedzą, więc może ktoś to wyjaśni, jak to wygląda.
Mhm.
65 529 5529.
Ale trochę nam pani przybliżyła do Leszna Rawicz.
Też tak, to prawda.
Nie wiem, co na to Rawiczanie. Akurat. Zapraszamy bardzo gorąco. Temat dla reportera trwa. To był pierwszy telefon. Kolejne telefony już teraz mogą się pokazać, pojawić na naszej antenie. Linia jest wolna, była, bo już ktoś dzwoni. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja dzwonię w takiej sprawie. W sobotę na ulicy Leszczyńskich była awaria wody.
Mhm.
Na szkolnej nawet bardziej chyba.
I miejskie wodociągi nawet nie raczyły, bo od 9:30 bodajże rano już nie było, nie raczyły nawet komunikatu u was przesłać. Dopiero przesłały komunikat, jak ja zadzwoniłem o 12:30 do nich, to mnie powiadomili, że do 6 wieczorem wody nie będzie, a 15 minut później zadzwonili do was i wyście komunikat, że ten... Niech oni się tam za uczciwą robotę biorą, a nie...
Mhm. Okej, tak, no co mam panu powiedzieć?
Halo.
No pozdrawiamy serdecznie wodociągi. Oni zazwyczaj komunikują i to widocznie gdzieś im uciekło, bo ja wiem, że tych
No tak, uciekło, tylko ja widziałem, wie pan, jak oni pracują. Jeden pracował, kopał, a 15 w koło stało i nic nie robiło, no to...
Mhm. Dobrze, wiem, że na pewno była informacja o tym zamknięciu ulicy, bo ona była wcześniej zrobiona w piątek, że tam będą prace wodociągowe. To wiem, że było, ale to akurat Urząd Miasta ten komunikat wydał.
No Urząd Miasta nie było podane od której godziny do której.
Okej, dobrze, czyli życzymy wodociągom troszkę poprawy
Dobra, dziękuję.
Ale
komunikacji, chociaż muszę powiedzieć, że oni rzeczywiście, no widocznie im gdzieś coś umknęło, bo zazwyczaj dość sprawnie komunikują te wszystkie.
coś musiało umknąć. Ja osobiście dzwoniłem do Mariusza Normana, czy ma jakąś informację, który tutaj był w sobotę i też mówił, że właśnie jeszcze nie ma.
No.
To było o poranku.
Myślałem, że dzwoniłeś do Mariusza, czy ma wodę i w związku z tym wbijasz się kąpać.
Tak, w studiu.
Na przykład. Do Mariusza, no co?
Mhm.
Mariusz gdzieś mieszka poza studiem.
Ale był, wiesz, do 15 był tutaj, więc trudno było wpaść do niego do domu w tym czasie.
Aha.
65 529 55 29. Ten numer do Państwa dyspozycji jeszcze przez jakiś czas.
To za 15 dziesiąta.
Dokładnie.
Prosimy dzwonić, co tam dzisiaj. Po weekend myślę, że Państwu się działo ciekawie, bo było huśtawkowo, pogodowo i się działo troszkę, więc może coś ciekawego Państwo zaobserwowali. Coś się Państwu ciekawego przydarzyło.
W ten weekend? To można zadzwonić i nam to powiedzieć. Zapraszam bardzo serdecznie. 65 529 5529.
Ja na przykład mogę powiedzieć, że wczoraj próbowałem trochę Skiby. Znaczy Krzysztofa Skiby. Próbowałem o tyle, że poprosiłem o zdjęcie.
Że cyca w sensie Big Cyca?
Pozwolił. Tak, z Big Cyca.
O proszę.
A dzisiaj Felicjan Andrzejczak, także ja mam taką, chciałem powiedzieć noc komety, nie, <laughs> mam weekend i początek nowego tygodnia bardzo muzyczny.
Bo ja mam zrobiony tydzień i w ogóle chyba najbliższy czas. O.
To teraz państwo, niechże tutaj nam podpowiedzą, co u was.
Miło spotkać
No właśnie.
dwóch szczęśliwych ludzi w sam poniedziałek 13 po weekendzie, a tu proszę.
W poniedziałek 13, nie? A? Powiem państwu, że wywołać uśmiech na twarzy Jarka Damka w taki poniedziałek to jest jednak sukces, a przed chwilą się pojawił delikatny.
Próbujcie.
Telefon. Dzień dobry.
Odbieramy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Ja przejrzałem sobie, jakie są kary dla kierowców za nieustąpienie pierwszeństwa przejazdu na przejściu dla pieszych.
Mhm.
I mandat jest 1500 zł, 5 punktów karnych. Za potrącenie, jeżeli nic się nie stanie, tylko się potrąci, mandat jest minimum 2,5 tysiąca i 15 punktów karnych.
Mhm.
A w piątek rowerzysta wjechał na przejście i doprowadził do kolizji z samochodem. No i policja uznała małą szkodliwość czynu i został pouczony. O co tu chodzi, bo nie za bardzo rozumiem.
Rozumiem, że ten poszkodowany to jakoś tam to bez większych obrażeń chyba przeżył.
No chyba nie było obrażeń i nie został w ogóle ukarany za spowodowanie zagrożenia, za spowodowanie kolizji, bo policja uznała to za małą szkodliwość czynu.
Mhm.
Kierowca się łupi, ile wejdzie.
No tak.
A tu się daje przyzwolenie rowerzystom, żeby dalej jeździli tak, jak jeżdżą. Wspomnę tylko, że 99% rowerzystów jest nieubezpieczonych.
Tak, to prawda.
Jeżeli teraz uszkodzeniu uległ samochód, to kierowca musi dochodzić sobie na drodze cywilnej o odszkodowanie od takiego gościa, a nie daj Boże, jak to będzie nasz gość jeszcze z zagranicy, to praktycznie pieniądze są nie do odzyskania.
Mhm. No tak. Czyli jak rozumiem, pan apeluje o większą...
To apeluję o to, żeby traktować równo kierowców i równo rowerzystów.
Mhm.
Skoro rowerzysta doprowadził do kolizji, niech też będzie ukarany, a nie się mówi o małej szkodliwości czynu. A z kierowców Łupie się na każdym kroku, nie mówiąc o przeglądach, nie mówiąc o cenach paliw i tak dalej, ale jeszcze o wykroczeniach.
O właśnie.
No to jest fajna taka grupa ludzi, z których można ściągnąć dużo pieniędzy.
Okej.
Apel do policji, żeby reagowała na bardzo złe zachowanie rowerzystów, bo to jest temat, który się ciągnie nie od dzisiaj, nie od wczoraj, a słucham w wiadomościach, że nie został ukarany, mimo że spowodował kolizję, bo to była mała szkodliwość czynu.
To prawda.
No ludzie, gdzie my żyjemy?
Mhm.
Miłego dnia życzę.
Dziękujemy bardzo, miłego dnia. Co Państwo o tym myślicie? Możecie także włączyć się do dyskusji. Ja Panu bardzo dziękuję za ten telefon, bo mi Pan przypomniał, że w tym tygodniu muszę przegląd zrobić. Bo mi wychodzi. 65 529 5529. Można o rowerzystach, można o innych rzeczach, można o Państwa obserwacjach już takich przedwiosennych, może gdzieś.
Kto opowie, ten opowie, ale już telefon jest. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
Witamy.
Z Radia Elka, tak?
Tak.
Ja może jeszcze też taki komentarzyk tutaj, jak pan już tutaj rozpoczął od poniedziałku i jak to się mówi, trzynastka, dzisiaj nie 13 dzień marca mamy, no to może też tak tylko przywrócę o przyzwolenie, jeżeli tak jak pan mówi, policja trochę się lekceważy te same przepisy, która jest jako drogówka jeździ po naszych ulicach, a jednocześnie robią przyzwolenie na to, że rowerzyści im przed samym nosem przejeżdżają.
Mhm.
Jest bardzo dużo, mamy te nagrania nawet porobienie. No nie jest to zainteresowanie. Chyba policja jest od tego, że jeżeli jest przejście dla pieszych, to tylko jest wyłącznie dla pieszych, a nie dla rowerzystów, bo rowerzyście się nie chce zejść z rowerka. Więc jak mają kaprys, to czasami ich tam przyłapują, ale liczmy, że tak jak pan powiedział, przepisy przestrzegajmy niestety. I wtedy nie będzie kolizji, że rowerzysty będą też, jak to się mówi, narażać kierowców samochodami na jakieś szkodliwości.
Okej.
Także oczywiście jak najbardziej reakcja i przede wszystkim no, że naczelnik ruchu drogowego by się tym zajął, czy ewentualnie komenda policji, która tutaj też jest, mamy też na terenie miasta.
Mhm, nawet dwie. Pozdrawiamy serdecznie, bo to nasi sąsiedzi w jedną i w drugą stronę. I jak państwo policjanci słyszycie, surowiej tych rowerzystów. A z przejściem dla pieszych i przejeżdżaniem rowerem ma pan absolutnie rację. Przypominamy szanownym rowerzystom, jeżeli nie ma przejazdu dla rowerów, czyli takiego czerwonego pasa, to 4 litery uziemiamy i PPDS popylamy przez te pasy, a nie, że ile fabryka dała, bo tacy też się zdarzają, że byle szybciej przejechać.
To sadzamy 4 litery z siodełka. Mhm. Ale powiem ci, że po tych teraz dwóch telefonach to ja mam aż strach wsiąść na rower.
A wsiadaj, tylko pilnuj się, bo no, jesteś Szczytnym, chwalebnym wyjątkiem.
Zawsze się pilnuję. Na rowerze.
65 529 5529, 3 minuty do przerwy, więc jeszcze śmiało jeden telefon. Czy chcecie ponarzekać sobie na rowerzystów, a może na kierowców chcecie sobie ponarzekać? Albo na pieszych?
O, proszę bardzo, też wdzięczny temat. Dzień dobry.
Wdzięczny bardzo. Dzień dobry.
Dzień dobry. Nie wiem, czy to zostało puszczone przez radio o tym ZUS-ie, bo się pan tak wyłączył, nie wiem właśnie.
Tak było na żywo. Cała ta audycja idzie na żywo, proszę panią.
Dziękuję bardzo panu, dziękuję.
Proszę uprzejmie, pozdrawiamy Zakład Ubezpieczeń Społecznych w Lesznie i w Rawiczu. Także bardzo serdecznie. Może rzeczywiście lepsza polityka informacyjna, żeby ci ludzie wiedzieli, kiedy te wnioski mają składać, żeby się z nimi nie spóźnić. Bo może część mieszkańców wie, ale jak ktoś jest taki początkujący w sprawach ZUS-owskich, ja to w ogóle jestem nieogarnięty w sprawach ZUS-owskich, więc pewnie miałbym problem.
A wiesz, kto emeryturę ci będzie płacił?
Ja raczej liczę na łaskawy chleb u moich dzieci. No, taka prawda. Muszę je dobrze wychować. Trochę już późno na to, żeby je wychowywać, ale mam nadzieję, że chociaż trochę je wychowałem. 65 529 5529. Czy ktoś się jeszcze nam przed przerwą pojawi? Zapraszam bardzo serdecznie.
Zapraszamy, czekamy na was tutaj bardzo niecierpliwie nawet bym powiedział. Z
Ale tak
No.
utęsknieniem.
gęsto fajnie się rozpoczął ten tydzień, bym powiedziała.
No tobie zwłaszcza.
No, zobaczymy teraz. Tak.
Dzień dobry.
Witamy.
Dzień dobry.
Witamy.
Ja dzwonię w sprawie ulicy Dekana. Jak się wyjeżdża z Zamenhofa z ronda <clears throat> i się jedzie prosto, tam była zmiana ruchu drogowego
Tak.
i bardzo dobrze, tylko że tam są tak wysokie krzaki. Jak ja mam niski samochód, to ja muszę prawie na pół tej drogi wjechać, żeby widzieć, czy od Sygietyńskiego coś jedzie, czy nie. Być może służby drogowe mają wyższe samochody, ja mam mały. I nie można tam po prostu normalnie widzieć, czy jedzie coś od strony Sygietyńskiego, czy nie. I tam by trzeba coś z tym zrobić.
Dobrze. Skrzyżowanie Dekana z Sygietyńskiego, krzaki zasłaniające widoczność.
Tak, jak się jedzie od Zamenhofa.
Tak, czy to są prywatne krzaki, czy to są miejskie krzaki? To jest zawsze...
Ja myślę, że miejskie, bo to tak jest przy drodze bardziej.
No okej, to zapytamy, niech się tam Straż Miejska wybierze, zrobi wizję lokalną i może coś ciekawego zarządza, może...
No bo mówię, na pół jezdni trzeba prawie wjechać, żeby widzieć, czy jedzie coś od strony Sygietyńskiego, czy nie.
Okej. Dobrze.
No.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Tam rzeczywiście już jakiś czas temu zmiana organizacji ruchu. My nawet o tych krzakach chyba raz mówiliśmy i chyba prosiłem straż. A może odrosły? Możliwe, że odrosły, bo to tak wegetacja rusza powolutku. Przebiśniegi, krokusiki, pierwiosneczki.
Tak, już mówiłem o tym, 2 tygodnie temu były już.
No, to teraz już czas na słoneczniki.
Teraz czas już na przerwę.
Bardzo proszę.
I wracamy z drugą częścią i od razu może odbierzmy telefon, Jarku.
65 529 5529. Dzień dobry.
Witamy.
Halo!
Halo?
Dzień dobry panu.
Dzień dobry, witam pana redaktora. Mam taką sprawę, no taką porządkową. Na ulicy Rejtana, przy ulicy Rejtana i tym lasku, tam w stronę Rydzyny leci taka ładna ścieżka rowerowa i gdzieś tam ktoś zlecił z Urzędu Miasta jakieś porządki i wie pan, no nie wiem, czy pan ostatnio jechał od 2 tygodni, takie te kubki leżą, leżą, pewnie prędzej deszcz to rozmyje, niż to ktoś uprzątnie w mieście.
Mhm. A to jest w granicach miasta, czy już poza miastem?
To jest miasto. No tu od tej krzyżówki, od Kauflandu, jakby pan jechał rowerem, nie, ktoś tam te krawężniki tu usprzątał i są takie, wie pan, kubki co 10 metrów po lewo i po prawo w stronę Rydzyny, nie?
Okej. Dobrze. Mhm. Dobra, to muszę posprzątać.
To jest tu od Galerii Leszno, od tej dużej krzyżówki
Już wiem. Ścieżka rowerowa w stronę Rydzyny, tutaj w granicach.
i w stronę Rydzyny ta cała alejka i tam, wie pan, no to już 2 tygodnie, no to ktoś, wie pan, ktoś zlecił z Urzędu Miasta, nie wiem, czy Straż Miejska, czy inne służby, no ale należy to posprzątać, nie?
Dobra, dziękuję bardzo.
Bo to rowerem jakby pan jechał, to tak wie pan, jakbyś pan po tych górkach, nie? No mówię, prędzej to też rozmyje niż to ktoś posprząta, nie?
Mhm.
A to już 2 tygodnie, nie?
No, jeszcze tam ktoś by jechał po ciemku bez lampki.
No. I tak jak pan byś jechał rowerem od tu właśnie przy tej osiedlu Rejtana, w stronę Rydzyny, Polmozbytu, Ciesiółki, nie?
To...
No to tak tam było sprzątane, nie?
Dobra, dziękuję bardzo.
No. Dziękuję bardzo, miłego dnia, pozdrawiam, do widzenia.
Również bardzo miłego dnia życzymy. 65 529 5529. To była klasyczna obserwacja z weekendu. Pan zapewne wybrał się na spacer i tu nagle kopczyki, a
I wcale nie kreta.
i nie Kościuszki bynajmniej.
Też.
Dzień dobry.
Witamy, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam.
Proszę pana, ja dzwonię w takiej sprawie. Chodzi o wyjazd z ulicy Prochowni. Wyjazd tutaj na Grunwaldzką.
Mhm.
Już parę razy zdarzyło mi się wyjeżdżać tą ulicą i skręcając w lewo w stronę ronda, nie ma w ogóle widoczności z prawej strony, czy jadą samochody.
Mhm.
Tam jest parking, tam samochody parkują i czasami zdarzyło mi się już parę razy, że musiałam wyjechać prawie na środek ulicy, żeby sprawdzić, czy coś nadjeżdża z prawej strony.
Mm.
Czy tam można by było jakoś, nie wiem, zadziałać i żeby te samochody, przynajmniej 2-3 samochody, żeby tak blisko tego skrzyżowania nie stawały.
Słynne 10 metrów od skrzyżowania i nikt nie wie o tym.
Tak, tylko tam jest lokal gastronomiczny i pewnie niektórzy sobie właśnie przyjeżdżają, żeby pod same drzwi podjechać. I tu jest problem.
Tak.
No chyba do policji jednak bardziej tutaj prośba, żeby egzekwowali te 10 metrów, bo nie wiem, bo...
Tak, naprawdę. Ostatnio nawet w sobotę wyjeżdżałam i też Musiałam wyjechać prawie na środek jezdni. No jest to troszeczkę niebezpieczne, no bo nie każdy samochód stosuje się do prędkości, no i to różnie bywa.
Jasne, no absolutnie ma pani rację, no tam jest, mówię, tam jest chyba nieszczęściem, no. Fajnie, że działa taki lokal i jest popularny i cieszy się klientami.
Tak, tak.
Natomiast jakby szanowni klienci rzeczywiście stanęli trochę dalej, ja przypominam, że na Studziennej jest całkiem spory parking. Tylko trzeba te 100 metrów przejść, nie? Więc dobrze, to do policji bardziej prośba, żeby tam po prostu no, pilnowali,
No. Tak, naprawdę, naprawdę, bo jeszcze taki troszeczkę dostawczy samochód wyższy stanie i no i naprawdę nie ma widoczności.
lepili niestety. No właśnie.
Do czasu, aż się coś stanie.
Aż się coś stanie i wtedy będzie szukanie winnych. Dobrze, dziękuję pani bardzo.
Tak, dobrze, dziękuję ślicznie.
Prosimy leszczyńską drogówkę, bo ja mówię, no co tam wymyślić? Zakaz wzdłuż Grunwaldzkiej wprowadzić, no to już by było...
Pan mówisz na Studziennej, a na Studziennej tam ludzie też parkują, bo chcą mieć gdzie zaparkować ci, którzy mieszkają, a inni przyjeżdżają do sklepu.
Ale tam jest zawsze, ale tam jeszcze mi się nigdy nie zdarzyło, żebym tam nie znalazł miejsca.
No to tam za często nie byłeś w takim razie.
No,
Ja tam kiedyś parkowałem codziennie.
tak, no, że jeszcze wtedy nie było marketu, tylko ogródki działkowe były.
Wszystko było.
65 529 5529.
Dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry. Ja tutaj chciałem poprzeć pani ją, która dzwoniła przed chwileczką odnośnie tych samochodów, które parkują tutaj przy tej restauracji. Natomiast te auta nie parkują tylko tam jakby w czasie, kiedy ta restauracja jest czynna, tylko to po prostu mieszkańcy gdzieś tam sobie takie parkowanie urządzają.
Mhm. No ale jak myślicie, co by było tam wyjściem? Rzeczywiście zakaz na Grunwaldzkiej wprowadzić?
Nie, no to po prostu kierowcy no, stają zbyt blisko skrzyżowania, nie trzymają się przepisów, a policja tego nie egzekwuje.
No właśnie. Czyli policja. Dobra. Policja. Dobra. Szanowny Wydziale Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji, czyli nasi sąsiedzi po prawej stronie na Korcza. No tam po prostu trzeba niestety wymóc to, wymusić, bo rzeczywiście wyjazd z Grunwaldzkiej, przepraszam, z Prochowni w Grunwaldzką to jest niebezpieczne miejsce w naszym kochanym mieście. Swoją drogą można to też zgłaszać na tej mapie zagrożeń, którą policja prowadzi. Jak tam się pojawi 30 zgłoszeń, to pewnie komendant stwierdzi, że no chyba coś jest na rzecz. Odbieramy kolejny telefon.
Dzień dobry. No, chcielibyśmy. 65 529 55 29. Kto z was jeszcze miałby jakiś temat? Proszę bardzo, podrzucajcie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry pani.
Dzień dobry, witam pana Adamka. Panie Adamku, chciałam powiedzieć, że nawiązać do tych kubek, co przed chwilą pan mówił. Takie same kubki znajdują się na ulicy Idąc na cmentarz na ulicy Kąkolewskiej i co się zdarzyło? Ja tam bardzo często chodzę.
Aleje 21 października.
Wczoraj oczywiście szłam, nie było słońca, piękna pogoda, ale jechała osoba na rowerze i myślę, że się gdzieś zapatrzyła i przez tą kubkę, przepraszam, się przewróciła.
Wow.
Faktycznie te kubki są w różnych, podejrzewam, częściach miasta.
Ech.
Prośba do Zieleni Miejskiej, żeby te kubki usunęli, albo te osoby, które czyszczą, żeby tą ziemię wyrzucali na przykład na pole, a nie na miejsce, gdzie ludzie chodzą, bo na polu by się nic nie stało z tą ziemią, gdyby to rozrzucili.
Tak.
To tak dopowiadam do pana, który był przede mną.
Ale mówi... Mhm. Ale mówimy o alejach 21 października?
Tak jest, tak, ale ja 21 października idziemy na cmentarz na Kąkolewskiej i tu są te kubki i jest tam sporo.
Aleje. Czyli już... Mhm. Ja.
No i naprawdę prosimy, żeby jak już to robią, to niech robią porządnie, a nie byle jak, bo to szkoda takiej pracy, szkoda tych godzin pracy.
Czyli
Także wiem, że to robią ludzie społecznie, bo coś tam zrobili, rozrabiali, to odrabiają.
traktor po prostu trzeba podstawić.
Także taka prośba, żeby to usunąć.
A, to już wiemy, ci, którzy odpracowywali wyroki. Ale widocznie traktor nie dojechał, ale to być może traktor z zieleni. Dobrze, spróbujemy ustalić, skąd ten traktor powinien być, który powinien pozbierać te kubki. Kubki na Rejtana i kubki na alejach 21 października. Kupek ci u nas dostatek w każdym razie. Ale jakby państwo kolejne kubki zgłosili, to jeszcze mamy 5 minut na zgłoszenie kubki, a względnie kupek.
Dzień kubki, można powiedzieć.
Czy ja wiem, jest jeszcze jedno miejsce, ale czekam, czy ktoś z państwa zadzwoni.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Halo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę panów, ja mam taką prośbę. Na ulicy Sułkowskiego przed wejściem numer 3 do bloku jest uszkodzona lampa oświetleniowa.
Lampa Sułkowskiego 3.
Już
Okej.
dwukrotnie już spadł ten kapelusz z góry. Szczęście, że nikt nie dostał w głowę.
Mhm.
Mało, że ona raz świeci, raz nie świeci, to jeszcze nie ma zabezpieczenia. Nad kloszem jest taki duży aluminiowy talerz i to już dwukrotnie spadło.
Aha.
Także należałoby tą lampę całą, bez słupa oczywiście, wymienić, bo przecież to już któryś raz z rzędu jest i ciągle to samo się powtarza.
Dobrze. Sułkowskiego 3. O.
Sułkowskiego 3 naprzeciw naszego wejścia do budynku jest ta lampa, a ten kapelusz, jeżeli by z miasta ktoś słuchał, to ten kapelusz jest u nas schowany w korytarzu, żeby tu złomiarze czasem go nie zabrali i za chwilę by zginął.
Dobra. Dobrze. Czyli przekazujemy do Urzędu Miasta prośbę o naprawę lampy, a jakby szukali kapelusza, to jest u państwa w klatce.
Taka kulturalna ta lampa, że zdejmuje kapelusz.
Bo na Sułkowskiego bardzo kulturalnie ludzie mieszkają. 65 529 5529.
4 minuty ostatnie.
4 minuty audycji, więc jak jeszcze gdzieś komuś coś, to zapraszam bardzo serdecznie.
Dzisiaj.
O kubkach, ale nie tylko.
65 529 5529. O, to numer do nas i jeszcze, no właśnie.
I już. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Ja w sprawie tych kupek.
Aha.
To się nie nazywają kupki, tylko kopce fachowo.
Kopiec, to nie brzmi tak dobrze.
No nie brzmi, ale to za to jest odpowiedzialna Straż Miejska.
Straż Miejska, czyli to te osoby, które odpracowują godziny społecznie pożyteczne.
Tak, dokładnie tak jak pan redaktor mówi. Te osoby, które odpracowują, Straż Miejska każe im to zostawiać i oni nic z tym więcej nie robią.
Dobrze. No bo mówię, pewnie tego traktoru zabrakło, który powinien to zebrać.
No chyba nie mają traktorów.
Jeszcze wiem, że Straż Miejska nie ma traktoru, ale może jakaś inna instytucja powinna go dostarczyć. Dobrze, spróbujemy to.
No ale może Straż Miejska zakupią konia i wóz i taniej wyjdzie.
No dzisiaj koń chyba nie wychodzi taniej, myślę.
Dziękuję.
Ale dziękujemy panu bardzo za tę informację, czyli tutaj panu komendantowi Straży Miejskiej, panu Dominikowi kłaniamy się nisko i niech zorganizuje ten traktor, co by te kopce, jak pan ładnie powiedział, kopczyki właściwie.
A jak już będzie traktor, to zaśpiewałem. Kupiłem czarny ciągnik.
Straż Miejska to taki srebrny z takimi tymi
To kupiłem srebrny ciągnik. Pojemność 2400, żeby miał tylko.
szachownicami.
Ciemne szyby.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Czy już mogę mówić oficjalnie? Tak mnie słychać, tak?
Proszę.
Dzień dobry. Więc jak tak przysłuchuję się, widzę, że wszyscy zobaczyli, że wiosna się zbliża i zaczynają zgłaszać te problemy pozimowe. No to ja też się odezwę, bo tak się przyglądam od jakiegoś czasu, więc powiem tak, Spółdzielcza ulica, to był taki doklejany kawałek chodnika, to było prawdopodobnie przedłużenie tam jakiejś drogi rowerowej.
Mhm.
Jest trafostacja na ulicy Spółdzielczej przy tym chodniku, tam jak robili ten chodnik, tą drogę rowerową, składali tam kostkę brukową, wycinali drzewa, żeby to jakoś tam ukształtować. No i z tego, co idę cały czas, to powiem szczerze, że te resztki drzew tam są składowane, leżą tam, nie być może, że jak oni to jakoś tam porządkowali albo składowali, coś tam jeszcze dodatkowo powydobywali za tej trafostacji.
Mhm. Mhm.
Leżą tam stare materace, prawdopodobnie po bezdomnych. Wiadomo, że tam jakieś tam, no prawdopodobnie nocowali tam za czasów lata. Należałoby to chyba też posprzątać. Nie dzwonię po to, żeby jakby komuś oficjalnie zwracać uwagę, tylko no żeby komuś się przypomniało na wiosnę i może by tam też warto było to posprzątać, tak? Bo prawdopodobnie tam będzie taki problem, że miasto może nie będzie chciało nic z tym zrobić, bo to być może należy znowu do energetyki, tylko bałagan znowu zrobił ktoś inny, no więc jak ktoś to słyszy, to może się ktoś dogada i zrobi tam porządek.
Mhm. Mhm. Tak, to klasyk. Dobrze, trafostacja przy Spółdzielczej i tam jest bałagan.
Tak, tam przy tym nowym chodniku
Mhm.
Tym kawałku doklejonym tej ścieżki takiej rowerowo-pieszej.
Dobrze. Dziękujemy panu bardzo, pozdrawiamy serdecznie i tym tematem wiosennym, jak to właśnie pan powiedział, wiosenne porządki się zaczynają.
Dziękuję bardzo.
Trochę tego będzie. To wszystko na dzisiaj. Życzymy państwu miłego dnia i do usłyszenia jutro o 9:15.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.